Cześć, dziś będzie coś na szybko do kawy. czterysta gramów mąki pszennej, najlepiej typu pięćset, pięćset pięćdziesiąt, ale jeśli takiej nie masz, to w ostateczności może być czterysta pięćdziesiąt lub czterysta osiemdziesiąt, sto pięćdziesiąt gramów zimnego masła i to jest naprawdę ważne, żeby masło było zimne, dwie łyżki cukru, jedną pełną łyżeczkę proszku do pieczenia, trzy jajka i dwie łyżki kwaśnej śmietany osiemnastoprocentowej, której resztę dodam zaraz po tym, jak uratuję tą wielką powódź z jajek. Całość siekam. I teraz dlaczego dodajemy zimne masło? Otóż jeśli zdarzyło Ci się kiedyś, że Twoje ciasto kruche było twarde już na etapie zagniatania, trudno je było rozwałkować i po upieczeniu miało konsystencję podeszwy, to znaczy, że ciasto ogrzało się za mocno w trakcie wyrabiania, czyli było wyrabiane za długo. Zjawisko to powszechnie jest znane wśród cukierników, dlatego właśnie używa się do przygotowania ciasta kruchego zimnego masła, a składniki sieka się nożem, a nie zagniata rękami. Zagniatanie to ostatni etap przygotowania tego ciasta, a nie pierwszy, bo po prostu nóż nie ogrzewa się i nie ma takiej temperatury jak nasze dłonie, więc zagniatamy tak krótko, jak to jest potrzebne, a rozdrabniamy nożem tak długo, aby jak najszybciej zagnieść. Gotowe ciasto możesz włożyć do lodówki, jeśli nie planujesz od razu przygotować tych rogalików, albo na przykład musisz czekać na nagrzanie się piekarnika, albo na przygotowanie owoców. Do tych rogalików używam mrożonych wiśni, wyjmuję je na końcu i nie rozmrażam. Połowę ciasta rozwałkowuję w koło średnicy trzydziestu centymetrów. Generalnie z cieńszym ciastem wygodniej jest sklejać rogaliki. Następnie ciasto dzielę na ćwiartki, a potem każdą ćwiartkę jeszcze na trzy części. Na każdej układam wiśnie i dodaję około jednej trzeciej łyżeczki cukru. Zawijam. Ważne jest, aby dokładnie za każdym razem skleić boki, tak aby sok z owoców nie wyciekał w trakcie pieczenia. Gotową blachę rogalików wkładam do nagrzanego piekarnika. U mnie dwieście stopni, grzałka górna i dolna bez termoobiegu, a w ostateczności sto osiemdziesiąt stopni z termoobiegiem. Na drugi poziom od dołu rogaliki piekę przez dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut lub do momentu, gdy nabiorą złotego koloru. Po wyjęciu zostawiam je na dziesięć minut na blaszce, aby ostygły, po czym posypuję cukrem pudrem. Przekładać do miski możesz, gdy całkowicie ostygną.